Strzeż się ludzi, którzy są pewni tego, że mają rację. Takie czasy nastały, że jak chcesz z kimś mądrym pogadać, musisz rozmawiać sam ze sobą. Weź tyle, ile potrzebujesz. Daj tyle, ile możesz. Wiem, że nic nie wiem. Znajdujesz to, czego szukasz, umyka ci to, co zaniedbujesz. Cnota nie pochodzi z bogactwa, ale bogactwo i wszelkie inne dobre rzeczy, które mają ludzie, pochodzi z cnoty. Nie mogę nikogo niczego nauczyć. Mogę tylko zmusić ich do myślenia. Silne umysły omawiają pomysły. Przeciętne umysły omawiają wydarzenia. Słabe umysły omawiają ludzi. Ten, kto nie jest zadowolony z tego, co ma, nie byłby zadowolony z tego, co chciałby mieć. Widzisz, sekret szczęścia nie polega na szukaniu więcej, ale na rozwijaniu zdolności do cieszenia się mniej. Wolę wiedzę od bogactwa, ponieważ jedno jest przemijające, a drugie wieczne. Z najgłębszych pragnień często pochodzi najbardziej śmiertelna nienawiść. Tak czy inaczej, żeń się. Jeśli znajdziesz dobrą żonę, będziesz szczęśliwy. Jeśli złą, zostaniesz filozofem. Człowiek nie żyje, aby jadł, ale je, aby żył. Bardziej się ciesz z wyświadczonych drugim niż z odebranych dobrodziejstw, bo za pierwsze masz chwałę, a drugie wkładają na ciebie ciężar wdzięczności. Błąd jest przywilejem filozofów, tylko głupcy nie mylą się nigdy. Ci są najszczęśliwsi i najbliżsi bogów, którzy nie potrzebują niczego. Długie szaty krępują ciało, a bogactwo duszę.
Jak większe jest szczęście być zdrowym niż bogatym, tak mniejszym jest nieszczęściem ubóstwo niż choroba. Nigdy nie zestarzeje się serce, które kocha. Niezbadane życie nie jest warte przeżycia. Puste worki nadyma wiatr, bezmyślnych ludzi próżność. Tam, gdzie chodzi o to, co sprawiedliwe, piękne i dobre, nie powinniśmy troszczyć się o opinię ogółu. Głód jest najlepszym kucharzem. Najmądrzejszy jest, który wie, czego nie wie.